Niech będą bardzo mile widziani, pokój i dobro. Zaczynajmy nasz dzień tym potężnym modlitwą dziękczynienia. Dzisiaj przynoszę Wam specjalną modlitwę, aby rozpocząć dzień pełen wdzięczności i błogosławieństw. Połączmy się z Bogiem i dziękujmy za wszystkie cuda, które uczynił w naszym życiu. Podczas budzenia się rano czuję delikatny powiew, który wchodzi przez okno i dziękuję Ci, Panie, za kolejny dzień życia, który mi dajesz. Spoglądam wokół i widzę delikatne kolory świtu, przypominając sobie Twoją twórczą moc. Z sercem pełnym wdzięczności wstaję z łóżka i rozpoczynam mój dzień w modlitwie, uznając Twoją obecność w każdym szczególe mojego istnienia. Dziękuję Panu za moją rodzinę, fundamentalne oparcie w moim życiu. Dziękuję za każdego członka tego wyjątkowego grona, za dzielone śmiechy, za mocne objęcia i za bezwarunkową miłość, która nas łączy. Panie, błogosław i chron każdego z nich, dając im zdrowie, pokój i dostatek na ich drodze. Niech nasza jedność wzmacnia się każdego dnia i niech będziemy dla siebie nawzajem światłem. Podczas budzenia się rano czuję delikatny powiew, który wchodzi przez okno i dziękuję Ci, Panie, za kolejny dzień życia, który mi dajesz. Spoglądam wokół i widzę delikatne kolory świtu, przypominając sobie Twoją twórczą moc. Z sercem pełnym wdzięczności wstaję z łóżka i rozpoczynam mój dzień w modlitwie, uznając Twoją obecność w każdym szczególe mojego istnienia. Dziękuję za wszystkie osoby, które postawiłeś na mojej drodze, aby mnie błogosławić i uczyć cennych lekcji. Niech będę w stanie odwzajemnić tę miłość i naukę światu, będąc światłem i nadzieją w życiu tych, którzy przekroczą moją drogę. Niech każde spotkanie będzie okazją do dzielenia się Twoją miłością i łaską z innymi, odzwierciedlając Twoją dobroć w każdym geście i słowie. Rozpoczynając dzień, szukam obecności Ducha Świętego, aby napełnił mnie swoją mądrością i rozeznaniem. Proszę Go, aby prowadził każdy mój krok w ciągu najbliższych godzin, kierując moimi wyborami i decyzjami. Niech Jego pokój zaleje moje serce i da mi potrzebną spokojność, aby stawić czoła pojawiającym się wyzwaniom. Niech obecność Ducha Świętego będzie jak latarnia pośród niepewności, oświetlając moją drogę i prowadząc mnie do woli Bożej dla mojego życia. Podczas rozpoczynania mojej rozmowy z Bogiem uznaję moje ograniczenia i błędy przeszłości. Proszę o przebaczenie za każdy moment, w którym oddaliłem się od Jego nauk i zboczyłem z drogi prawości. Niech Jego miłosierdzie się nade mną wyleje, oczyszczając moją duszę i odnawiając moje siły, aby iść naprzód. Niech będę w stanie uczyć się na moich porażkach i znaleźć w Tobie siłę potrzebną do pokonania przeciwności. Umacniaj mnie, Panie, aby być narzędziem Twojej miłości i łaski w tym nowym dniu, które się rozpoczyna.
Z tą modlitwą dziękczynienia proszę Boga, aby pomógł mi dostrzec ukryte błogosławieństwa w trudnościach, które mogą się pojawić na mojej drodze. Niech będę mądry, aby zrozumieć, że każde wyzwanie to okazja do wzrostu i nauki. Niech moja wiara wzmacnia się w obliczu przeciwności, a ja zachowam wdzięczne serce, nawet w chwilach trudności. Panie, niech Twoje światło oświetla moje kroki i prowadzi mnie poza cienie, zawsze ujawniając Twoją niezachwianą miłość we wszystkich sytuacjach. Niech wdzięczność będzie moją zbroją przeciwko zniechęceniu i moją siłą w chwilach słabości. W Tobie znajduję schronienie i pociechę, wiedząc, że we wszystkich rzeczach jesteś suwerenem i godnym chwały. Proszę Boga, aby mnie zdolnym uczynił do bycia kanałem błogosławieństw w życiu tych, którzy są wokół mnie. Niech słowa, które wypowiadam, będą źródłem otuchy i pocieszenia dla tych, którzy tego potrzebują. Niech czyny miłości i solidarności, które wykonuję, odzwierciedlają Twoją nieskończoną miłość do nas. Panie, niech Twoje światło świeci przez mnie, oświetlając serca najbardziej potrzebujących i przynosząc nadzieję tym, którzy są zniechęceni. Niech każdy akt dobroci będzie nasionem Twojego Królestwa zasianym na tej ziemi, zmieniającym życia i przynoszącym owoce miłości i pokoju. W Tobie znajduję siłę, aby być narzędziem Twojej miłości na świecie, przynosząc Twoją wiadomość o zbawieniu wszystkim, którzy przekroczą moją drogę. Panie, wołam o Twoją obecność w każdym momencie mojej podróży. Daj mi rozeznanie, aby zrozumieć wyzwania, które się pojawią, i mądrość, aby radzić sobie z każdą sytuacją. Niech Twoje głos będzie pewnym przewodnikiem, który poprowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości i prawdy. Umacniaj mnie, aby podejmować decyzje zgodne z Twoją wolą, aby mogłem chwalić Twoje imię we wszystkim, co robię. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie pojęcie, strzeże mojego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie, umacniając mnie w obliczu przeciwności i podtrzymując mnie w godzinach niepewności. W Tobie pokładam moje zaufanie i nadzieję na ten dzień, który się rozpoczyna. Miłosierny Boże, w obliczu codziennych wyzwań uznaję Twoją opiekę, która mnie podtrzymuje i prowadzi. Dziękuję za każde małe, cudowne wydarzenie w moim życiu, nawet w chwilach trudności. Niech Twoja nieustanna obecność będzie źródłem nadziei i siły, która popycha mnie do przodu. Przy każdej przeszkodzie dostrzegam Twoją niezachwianą miłość, która mnie otacza i podtrzymuje. Niech wdzięczność wylewa się z mojego serca, aby zalać świat światłem Twojej miłości. Niech będę narzędziem Twojego pokoju i współczucia, przynosząc pociechę tym, którzy cierpią, i nadzieję tym, którzy są zniechęceni. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej wierności i dobroci, inspirując innych do szukania Twojej obecności we wszystkich chwilach. W Tobie znajduję schronienie i siłę do stawienia czoła codziennym wyzwaniom. Niech ta modlitwa wdzięczności rozbrzmiewa w niebiosach i dotrze do serc spragnionych Twojego pokoju. Niech ta modlitwa umocni Twoją wiarę i rozjaśni Twój dzień. Pomóż nam, subskrybując nasz kanał i dzieląc się tym momentem wdzięczności z przyjaciółmi i rodziną. Niech Bóg błogosławi Cię wspaniale w Twojej podróży. Dziękuję, że dołączyłeś do mnie w tej potężnej modlitwie. Niech obecność Boga zawsze będzie z Tobą. Miłego dnia. Amen.